Uwierzcie mi, na końcu tej drogi nie jeden z was się zdziwi. Więc jedziemy. Tą stację tutaj w tle widzieliście już na poprzednich moich filmach. Teraz chciałem was zabrać na jezioro Castle Rock, do parku County Adams, Adams County Park. To jest Castle Rock jezioro. Chcę wam pokazać tam boat launch, czyli spuszczanie łódek. Pokazać chcę wam park. No i okolicę jaką. No byliśmy w jedną stronę, teraz jedziemy w drugą stronę. No a tutaj do Hiawatha Resort, do Ireny przyjechaliśmy pierwszy raz z Markiem i Zasią. I od tego miejsca po prostu wsiąkliśmy. A tutaj skręcamy do parku. W sumie wiecie co, chodźcie, pokażę wam, bo ten park ma dwie części. Pokażę wam na początek, gdzie mieliśmy kemper. dwieście cztery to był nasz numer. Tutaj wjazd do parku kosztuje pięć dolarów dziennie. Ale można sobie kupić, ja akurat mam tutaj na szybie, mam tutaj taki sticker, to jest na cały rok za dwadzieścia dolarów i mogę wjeżdżać ile razy chcę. Pokażę wam tutaj, gdzie jest spuszczanie łódek na jezioro Peter, yy, przepraszam, Castle Rock. Ja ciągle tam, a Peterwell to i Peterwell jezioro. Jezioro Castle Rock.
No i tutaj właśnie macie spuszczanie łódek z tego parku. Widzicie, na dwie, na dwie łódki naraz można spuszczać. Jest tutaj taki kanał i z kanału wypływacie na jezioro. Tutaj jest właśnie takie spuszczanie łódek. Też woda bardzo niska. Zobaczcie, jak pomosty wysoko stoją. Naprawdę woda jest niska w tym roku. A tutaj chcę wam pokazać tylko, jak się wypływa na jezioro. I jedziemy dalej. Tutaj widzicie, tu się płynie blisko bojek. To jest bardzo płytko, ale tu gdzie są boje, to jest takie koryto i po prostu płyniecie blisko bojek i wypływacie na jezioro. Tu jest taka ciekawostka, jeżeli ktoś na przykład sobie by chciał rybę wziąć i wyczyścić, zobaczcie. Stół, światło, prąd, nawet jeżeli używacie nóż elektryczny i tutaj woda, kosze do wyrzucenia odpadków z ryb.
Just got up, something's wrong. I waited up with wounds on my feet. Where will you be? Flickering through memories, the Polaroids yellowed in the sun, longing to be seen. So come and hide, hide with me, hide with me, hide with me. Come and hide, hide with me, hide with me, hide with me. Now the moon is full, The stars are bright, I called you up just to hear your voice on the machine. Nothing will be like it was, but you will always be my first choice, just as it seems. So I left all I was broken. I walked these dirty streets for years. I left it all to see you, to wipe off all your tears. Will you hide, hide with
Jakby ktoś był na rybach przy tamie jeziora Petenwell i zgłodniał, to zaraz za mostem od dwudziestej pierwszej jest tutaj ta knajpa. Sprawdzaliśmy, review jest bardzo dobre. Jeszcze nie mieliśmy okazji spróbować tutaj jedzenia. Cały, widzicie, parking zastawiony, więc na pewno, na pewno warto, warto jest zajechać i spróbować. I przy okazji napiszcie mi, czy rzeczywiście dobre jedzenie było. Część już widzieliście filmu od jednej strony, od strony Adams County. Teraz chodźcie, chodźcie, jedziemy Juneau County, pokażemy wam Necedah, pokażemy wam fajne miejsca, dobre miejsce do zjedzenia. Ja tam bardzo lubię żeberka, zwłaszcza w soboty mają specjalne, special, no spe, spe, specjalność zakładu żeberka. Czasami tam świniaka walną w łeb i też go na ruszcie zrobią, ale ja lubię tam żeberka, w piątki tam mają rybę i to rybę mają tyle, że ile zjecie, tyle, tyle wasze. Frytek dostajecie tylko raz, ale ryby to dla rybożerców to by było dobre miejsce, więc chodźcie, jedziemy, wsiadamy do samochodu. Druga część, Necedah i okolice. Chodźcie, chodźcie. Popatrzcie, tutaj w tym miejscu G tak odchodzi w lewo, a my jedziemy prosto. W dziewiętnastką. To jest ulica dziewiętnasta. Tam G idzie wzdłuż jeziora, ale do, do, jadąc cały czas prosto ulicą dziewiętnastą, dojedziemy z powrotem do G.
Jak możecie tutaj zaobserwować, to jest koniec drogi dziewiętnastej. Za tym stopem, co droga jest poprzeczna, to jest G. A tutaj wjadę, żebyście dobrze zobaczyli, bo warto. Naprawdę warto. Popatrzcie. Tutaj podjadę pod ich nazwę. Backhorn Grill and Bar. Jeszcze pojedziemy w drugą stronę, żeby tam pokazać od tamtej strony. Oni taką wiatę zbudowali. Pod koniec sezonu to już nie ma problemu ze stolikiem, natomiast w trakcie sezonu bierzcie pod uwagę to, że trzeba będzie troszeczkę poczekać, bo tu naprawdę dużo ludzi przyjeżdża. Sami wiecie, jak dobrze karmią, to i warto poczekać. Tutaj wjadę na drugi parking. Ten jest zdecydowanie większy. Można przyjechać z dziećmi. Zobaczcie, plac zabaw od razu dla dzieciaków. Tam, nie wiem czy to widać, ale tam pod daszkiem dalej takie grille wielkie stoją. Tam właśnie robią tego świniaka i te żeberka. I teraz pojedziemy. Następne miejsce pokażę wam, gdzie można fajnie ryby z brzegu sobie połowić. To jest e, połączenie Yellow River z Castle Rock Lake. Tutaj jest naprawdę fajne łowienie z brzegu. Popatrzcie, z jednej strony jest Yellow River od prawej, z lewej strony jezioro Castle Rock. Tutaj jest taki zajazd, gdzie można sobie zajechać samochodem, zaparkować, rozpakować się. Pokażę wam, wysiądę z samochodu i nagram wam na zewnątrz. Popatrzcie, jakie fajne miejscóweczki do łowienia z brzegu, ale chcę jeszcze pójść tam bliżej, przy moście wam pokażę. Popatrzcie, nawet tutaj. Jakby ktoś chciał, syf straszny, no bo to wiadomo, trzeba zostawić po sobie coś. Ale popatrzcie, jakiś tutaj patyk wystrugany jako podpórka do wędki, pudełko po robakach oczywiście pozostawione.
Zobaczcie. Nawet tu się można fajnie osłonić od wiatru, bo jest troszeczkę niżej. Fajna miejscóweczka. Jakby ktoś jeszcze o tym miejscu nie wiedział, tu dosyć dużo ryb się łowi z brzegu. Dosyć często też widywałem tutaj ludzi, jak przy tym moście łowili. Tam jak widzicie, ktoś siedzi na brzegu, sobie na kamieniach łowi. Tutaj akurat jest wybetonowane. Zobaczcie tutaj. Przy tym moście na pewno siedzi jakaś ryba. A w weekendy ludzie i tak się bawią, nie? Wycieczka z poprawczaka. A jakby ktoś chciał sobie łódkę na przykład przyciągnąć, nie chciałby łowić z brzegu, to zobaczcie, widzieliście dosłownie kawałek od tego miejsca. Proszę bardzo, tutaj jest wjazd i tutaj jest boat launch. Oczywiście w tej area większość boat launch jest płatna. Tutaj macie plaża jakaś, łódka basowa stoi, ale można opuścić tutaj łódkę, tylko tutaj też jest troszeczkę płytko. Jak jest wyższa woda, na pewno bezpieczniej, ale da się, albo z brzegu, jak widzicie, albo z łódki można połowić. I zaraz tutaj dojedziemy do pięćdziesiątej ósmej. I będziemy wjeżdżać od pięćdziesiątej ósmej do osiemdziesiątej drugiej i do Nesidy. I jak tu widzicie, w lewo jest G, w prawo pięćdziesiąta ósma. To jedziemy w prawo. Tutaj będzie chyba dwie mile i dojedziemy do osiemdziesiątej drugiej. Jakbyście się zastanawiali, w jaki sposób tutaj trafiliśmy, to bardzo prosto. Znajomi się zapytali, czy mamy ochotę z nimi pojechać do domków. O, wyłączymy, przepraszam bardzo. Czy mamy ochotę z nimi pojechać do domków, do Hiawatha Resort. Widzieliście wcześniej ten resort Ireny. Kto był, ten wie.
Kto nie był, to zobaczył na filmie, jak to wygląda. W każdym bądź razie mówimy pewnie. Zawsze to coś nowego, jakaś przygoda. Jak jechaliśmy, to był Marek i Asia. Jak jechaliśmy za nimi, zaczynaliśmy się zastanawiać, w jaki sposób oni tutaj trafili. Okazało się, że też im ktoś pokazał te miejsce. No jak tylko dojechaliśmy pierwszy raz, spodobało się nam to jezioro Castle Rock, spodobał nam się ten park, który widzieliście. Tam mówiliśmy, że w tym parku na pewno kiedyś będziemy mieli swój kemper. Jeszcze nie wiedzieliśmy kiedy, ale będziemy mieli. Długo nie trzeba było czekać. Chyba po roku? Aga, rok czy dwa?
Koło dwóch chyba.
Koło dwóch lat? Ale jeździliśmy w międzyczasie jeszcze do, do Ireny. No ale postanowiliśmy, że jednak fajnie jest nie martwić się o jakieś rezerwacje, móc przyjechać kiedy się chce. Więc kupiliśmy kemper, no i postawiliśmy w parku. W tym parku, który widzieliście tam te spuszczanie tych łódek. Zresztą nagraliśmy wam jeszcze te miejsce, przecież pokazywaliśmy, gdzie to było. No i jak mieliśmy w tym parku ten kemper, mieliśmy łódkę, no to zaczęliśmy liczyć, ile płacimy miesięcznie, co się nam bardziej opłaca, jak często tu przyjeżdżamy. No i okazało się, że lepiej będzie kupić jakiś kawałek swojej ziemi. A że chcieliśmy dużą działkę, tam w tym rejonie wszystko były takie malutkie, półakrowe, nas interesowała dużo większa, więc musieliśmy poszukać troszkę dalej od tamtego miejsca. No i znaleźliśmy działkę w Necedah, która nam się bardzo spodobała. No i kupiliśmy las, trzeba było tam trochę porobić, no ale widzieliście tam trochę na przebitkach, jak to porobiliśmy, jak to wygląda. Tutaj dojechaliśmy już do, mówiłem, że osiemdziesiąta druga, okłamałem was. Widzicie? Też nie znam wszystkich tych ulic na pamięć. To jest osiemdziesiątka. No i ona prowadzi prosto do miasteczka o nazwie Necedah. To jest Juneau County. Wjechaliśmy do miasteczka Necedah. Będziemy jechali przez downtown. To skupcie się, nie mrugnijcie, bo możecie przegapić.
Centrum już przejechaliśmy, jeżeli nie zauważyliście, to bardzo mi przykro z tego powodu. Ale tutaj jest następne miejsce, które wam chciałem pokazać. To jest Tama Yellow River, rzeki. Jest z lewej z mojej strony przed Tamą jest e, jezioro Necedah, a tutaj jest Tama. Wiem, że dosyć fajnie tutaj też ryby potrafią gryźć. Kiedyś próbowałem parę razy tutaj połowić, ale tak zaczepowo było, że po pewnym czasie stwierdziłem, że się zbieram. O, tutaj też coś wyciągnęli jakiegoś rakboza. Jak widzicie, tutaj są wędkarze, więc każdy może znaleźć coś dla siebie. Wiem, że dużo ludzi, którzy przyjeżdża do Necedah na ryby, czy w ogóle tak e, rekreacyjnie, nie wie o tym miejscu. Myśmy też, powiem wam szczerze, dowiedzieli się przypadkiem. Więc chcemy wam to pokazać. To jest duża niespodzianka, naprawdę. To jest duża niespodzianka. Uwierzcie mi, na końcu tej drogi nie jeden z was się zdziwi. Więc jedziemy.
Jeszcze chwila, jeszcze moment, cierpliwości trochę.
Jesteśmy w Queen of the Holy Rosary, Mediatrix of Peace Shrine, a po polsku można to przetłumaczyć jako Sanktuarium Królowej Różańca Świętego i Pośredniczki Pokoju. Informacje, jakie udało mi się znaleźć na internecie, mówią o tym, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Maria Magdalena ukazała się mieszkance Necedy w Wisconsin i prosiła o niesienie prawdy ludziom przez modlitwę i różaniec, a także o modlitwę za młodzież przede wszystkim. W tej chwili a, mają tutaj a, Visitor Center, który można odwiedzić. Mają tam przewodnika, który może oprowadzić po ziemiach tego sanktuarium. Niekoniecznie oczywiście trzeba to robić, niekoniecznie trzeba brać przewodnika, można wejść sobie samemu i a, przejść się po tych terenach. Wstęp jest oczywiście za darmo. Mają tutaj też szkołę dla dzieci, mają również sklep, w którym można między innymi zakupić różańce czy książki. Zaczęli też budować kościół, no ale do tej pory nie został on jeszcze skończony, ponieważ mają nieduże nakłady finansowe na to. Od jakiegoś czasu nie widać, żeby w ogóle coś tutaj się działo, jeśli chodzi o budowę, także idzie to naprawdę bardzo mozolnie. A w opisie y, dołączę link, jeśli ktoś jest zainteresowany tym w ogóle, żeby te miejsce odwiedzić, a ponieważ jedna z, jedno z objawień a mówiło też, że każdy, kto tutaj przyjedzie na te tereny, a dostąpi łask Bożych i błogosławieństwa. I z tego, co też oni piszą na swojej stronie, że zgłaszane jest dużo od ludzi informacji o uzdrowieniach, o jakichś tam innych cudach, które się wydarzyły w ich życiu po odwiedzeniu tego terenu. <laughs> Także jak ktoś jest zainteresowany, a zostawimy link w opisie do strony internetowej tego sanktuarium. Tam też jest taki handbook po polsku, można sobie otworzyć i poczytać tam chyba ze czterdzieści cztery strony informacji odnośnie historii, tego, co tam się wydarzyło i tego, co obecnie tam się znajduje, jest. Można też tam zobaczyć, kiedy te Visitor Center jest w jakich godzinach otwarte, jeśli ktoś jest zainteresowany w ogóle, żeby tutaj przyjechać.
No i jak? Zdziwieni, nie? Ja też byłem zdziwiony, jak myśmy tutaj pierwszy raz przyjechali, bo to znajomi nam powiedzieli o tym miejscu. Z tego, co się orientuję, bardzo mało ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają, dosyć często przyjeżdżają do Necedy, nie wie o tym miejscu, nie wie o tym wydarzeniu, to co wam Agnieszka opowiedziała, więc mam nadzieję, że przydadzą się wam te informacje. Może kiedyś Nawet nie będąc na rybach, a tak turystycznie, będziecie chcieli wstąpić, odwiedzić to miejsce, albo przed rybami, nigdy nie wiadomo, nie, co może pomóc. Dobrze jest znać historię miejsca, gdzie się przyjeżdża, prawda? No i najlepsze zostawiliśmy wam na koniec. Jedne z lepszych lodów, jakie jedliśmy w swoim życiu, możemy powiedzieć. Nawet słyszałem, że gdzieś tam w Chicago w polonijnym radiu też była mowa o tych lodach, więc możecie sobie zobaczyć. To jest to miejsce. Jest nawet drive-thru, nie wiem jak to po polsku nazwać. Piszcie w komentarzu, jak się nazywa po polsku drive-thru. No tutaj zrobiliśmy taką rundkę z, z wiadomych względów. Takich na lody nie zajeżdżamy za często, aczkolwiek są naprawdę dobre, więc tym bardziej ciężko nam się powstrzymać, no ale jak mus to mus. Bo muszę się wam przyznać, że od tych lodów do naszej działki to są jakieś trzy minuty jazdy samochodem. Bardzo niebezpieczna odległość. I to by było na tyle z wycieczki, z wycieczki krajoznawczej. Mam nadzieję, że film się wam podobał. Jak tak, dajcie łapkę do góry. Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego filmu, czy tej area, gdzie się znajdujemy, piszcie pod filmem. Na pewno wam odpowiem na te pytania. Jak chcielibyście coś od siebie dodać, może jakieś wspomnienia, piszcie. Oprócz tego, jak nie macie subskrypcji, róbcie subskrypcję, bo widzicie, że, że dużo fajnych filmów jest na kanale. Zawsze się coś dzieje, nie, Reksiu? Zawsze się coś dzieje. On też przyszedł się z wami pożegnać. Więc dzięki bardzo, że oglądaliście. Dzięki, że jesteście. I zapraszam was na kolejne filmy na kanale Adam's Fishing T V. Trzymajcie się. Do zobaczenia na następnym filmie.